To jest już prawie pewne. Van de Beek już się... Czy Donny van de Beek porozumie, porozumiał się już z Ajax z Realem Madryt? Jeśli się jeszcze się z Ajaxem porozumieją, to Van, Van de Beek przejdzie do Realu Madryt za gdzieś tak około sześćdziesiąt siedemdziesiąt milionów. No, wszystkie plusy. sto procent lepszy niż Pogba. Pogba to tylko kurde umie gwiazdorzyć. I tak pewnie by za rok lub za dwa, przecież by, o, że już transfer chce, kurde. A Van de Beek ma wszystkie plusy. Ma dwadzieścia dwa lata, czyli pogra sobie długo to u nas. Podpisze pięcioletni kontrakt. Jest uzdolnionym pomocnikiem. No, same plusy. No. Ciekawe będzie, czy się Ajax zgodzi. No.